To chwila, chmura naszła, wiatr się zerwał, no, piorun uderzył, nikt nie widział nawet, nie spodziewaliśmy się, że będzie taki duży pożar u nas we wsi. Córka zobaczyła przez okno, przyleciała do, przybiegła do męża, ale już ktoś z chłopaków włączył syrenę. Syrena zaczęła wyć, nasze jednostki obie wyjechały, ale naprawdę to była wieczność. Łuna, ogień w momencie.
Około godziny trzeciej rano, nad ranem, zostaliśmy wezwani do pożaru stert słomy. Po przyjeździe na miejscu okazało się, że sterty są całkowicie w ogniu. Yy, trzeba było dużo jednostek i sprzętu, po prostu, żeby można było ten pożar zlokalizować. Yy, był dosyć silny wiatr, yy, iskry roznosiły się na budynki gospodarcze, także trzeba było zabezpieczać jeszcze te budynki. I w akcji uczestniczyło ogólnie osiem zastępów Ochotniczych Straży Pożarnych oraz zastęp z, z J R G Biała Podlaska. To jest pożar słomy, pożar kiszonki, bardzo ciężki do gaszenia, słoma belowana w belach, a więc bele po kilkaset kilogramów ważą. Trzeba sprzętem, ściągnikami to rozciągać, no i bardzo dużej ilości wody, żeby można było ugasić. Ja myślę, że jeszcze trzy cztery godziny będziemy to musieli, żeby wszystko, prawda, ugasić.
Niewielka burza, jedno wyładowanie atmosferyczne uderzyło akurat w stertę słomy i siano kiszonki. Około tysiąca bel słomy, około czterdziestu bel siano kiszonki. No i wszystko praktycznie zostało spalone. Jednostki gaszą ciężki pożar do ugaszenia, bo to się pali jak y, torf. No ale niestety mało się uratowało. Tylko dzięki ofiarności ludzi, którzy przylecieli, to żeśmy odtoczyli za trzydzieści bel słomy i ciągnikiem za trzydzieści bel siana kiszonki też udało się jeszcze uratować z całości.
To duże straty dla pana gospodarstwa.
Ogromne, ponad sto tysięcy złotych. Jest około stu sztuk bydła w tym momencie i te wszystkie bele ze słomą żeśmy zwieźli z własnego gospodarstwa. Kupował jeszcze syn z sąsiednich miejscowości. Razem mówię, około tysiąca bel tej słomy. Tyle potrzebne jest, aby przez rok czasu zaspokoić potrzeby gospodarstwa, bo to jest specjalizacja bydło mleczne.